All the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Powiem Wam, że uwielbiam bardzo takie kaszkę dla dzieci, kleik. E, najlepszy, w sumie próbowałam jakoś innych, ale jest naj, najlepszy bananowy. Mm, jadłam jeszcze taki zwykły ryżowy kleik i wtedy sobie do, do, dodawałam zwykłego banana do tego. Ale to jest dobre. Ja wiem, że to jest skierowane dla dzieci, tak? No ale to jest dobre. Okej? Niby tu jest napisane, że to się powinno zrobić, robić z wodą, bo mleko w tym jest, ale ja i tak wolę to zrobić z, z mlekiem. Otwieramy se kolejne okienko. Dzisiaj piąty. Five, where's five? Here, okej. Dzisiaj będzie herbata. Kawa? Wczoraj była kawa. To nie? Okej. No dobra, mamy kawę o smaku creme brulee. Brulee, brulee, brulee. Dekoruję pokój, więc tak jest przed. A tak będzie po. A tak wygląda po. A tak wam pokażę. Bardzo profesjonalnie. Tu, tu. No, jak co roku. Tadam, tadam, tadam. Happy Christmas to you. E, hello. Jak widzicie, się ubrałam specjalnie. szóstego grudnia dzisiaj. I o, taki mam sweterek. Ubieram go raz w roku, właśnie w ten dzień, szóstego grudnia. E, więc mam go już, nie wiem, cztery lata. E, i ubrałam go cztery, cztery razy. No może tam na początku się zdarzyło więcej. Kalendarz. I pokażę Wam później, co dostałam na Mikołaja, chociaż to są same słodycze, więc Wam tylko tak rzucę. W sumie to też był ten kalendarz, e, prezent na Mikołaja, no i pieniądze. Dzisiaj jest szósty, no i dzisiaj już na pewno musi być herbata, bo trzy razy pod rząd, no raczej wątpię, e, że będzie kawa. Gdzie jest szósty? Nie mogę go znaleźć, na dole. Dobra.
O, herbata o nazwie Przyjaźń. Przyjaźń i jest to herbata, już Wam powiem jaka. Biała herbata, y, ananas jest w niej. Bardzo lubię herbaty ananasowe, więc nie no, będzie dobra, tak się, tak się domyślam. E, winogrona, banan, Boże, ile tutaj jest tych składników, kokos, pomarańcza, limonka, czerwo, e, czerwona porzeczka, złote gwi- e, gwiazdki, mango, pa- e, papaja, e, aromat, żurawina, płatki róży. Nice. No, fajnie, fajnie. Takiego czegoś się nie spodziewałam. Dobra, i teraz tutaj Wam pokażę. Tutaj są moje ulubione słodycze, tak? E, my love, tak, on the first. Żelki takie kwaśne, truskawkowe. Biedronki. Oh my god. To jest e, kukurydza w przyprawach grillowana. Tutaj pierwszy raz to próbowałam w Hiszpanii. E, w Hiszpanii, jak byłam na kolonii, tylko akurat tam były takie normalne, mniejsze e, te nasiona, jak się nazywa? Ta kukurydza, tak? E, a tutaj jest taka bardziej wydmuszona, większa, e, ale próbowałam to już parę razy i jest super. Mm, takie są ciastka korzenne. Bardzo je lubię. Ja nie wiem, czy to jest jakiś mój ulubiony, ale tak do kawki se coś przegryźć, coś tego typu, jeszcze mm, w Advent to super. Oh my god. Chyba zaczął padać śnieg w końcu. W końcu zaczął. Teraz w sumie mogłabym zrobić coś kreatywnego, przeczytać książkę, bo mam taką świąteczną i czytałam to dwa lata temu, w sensie nie przeczytałam do końca, może jestem na jakiejś około setnej stronie, nie mam pojęcia, bo dawno tam nie zaglądałam, ale ja, no ja jestem osobą, która bardziej woli coś na telefonie sobie pooglądać, e, jakiś film, e, czy TikTok. E, no, ja teraz oglądam, mm, sobie włączyłam film Elf, to jest dość stary film, e, ale taki no popularny, taki bardziej znany każdemu, e, a ja dopiero pierwszy raz będę go oglądać, w sensie jestem w połowie, tak, i mi się podoba bardzo.
E, więc się nie dziwię, e, czemu jest tak, e, taki uwielbiany przez wielu ludzi. A jutro jadę na Vaianę. E, miałam jechać ze znajomymi, e, ale się troszeczkę wykruszyła ekipa, więc pojadę se z ciocią i z kuzynką. Vaiana jest chyba taką moją ulubioną księżniczką, nie wiem, czy ona jest księżniczką, ale taką postacią Disneya. I wiecie, jak to jest się położyć w udekorowanym pokoju już dokończonym prawie, em, w nowej takiej piżamce, w sensie świeżej, tak? Świeżej piżamce świątecznej z herbatką. Uwielbiam, uwielbiam to uczucie. Czuję się wtedy taka fresh i tak mi jest comfortable, wygodnie. Ja jestem osobą, która tak lubi romantyzować życie. Właśnie coś tutaj na święta, właśnie na adwent sobie udekorować pokój, na jesień coś tam dodać, nic małego. No w sumie później się nic już nie dekoruje, chyba że na Wielkanoc to też jakieś małe dodatki e, se dodaję. No, no najbardziej dekoruję, jak są, jak się zbliżają święta, co nie? Jest to taki mój ulubiony sezon. Bardziej mogę poczuć, o, mi się tam coś tam odkleiło, e, taki klimat. Najbardziej taki odbiega od wszystkich innych miesięcy, tak? Bo w sumie później jak się kończy grudzień, w sensie e, odkleja mi się to. Będę musiała to przyczepić jeszcze raz. E, odbiega od innych miesięcy. E, aha, no i jak się kończy grudzień, to już tego nie czuję. Ja chcę już ściągnąć, ściągnąć wszystko, bo już na nic się nie czeka. No chyba że na księdza. No ale no ja bym mogła to już ściągnąć yy, po świętach i byłby spokój. I sobie, wiecie, pierniczki zrobić, herbatę świąteczną, na jakiś jarmark, jarmark pojechać. Nie wiem, kiedy bym mogła coś takiego zrobić, pojechać. Mm, ale mam nadzieję, że będę mieć okazję. I co? Mm, what can I uh, sales? Wy możecie mi napisać, e, czy lubicie tak dekorować sobie pokój e, w, przed świętami, e, a jak tak, to czy jest tego dużo, jak u mnie w pokoju, Czy po prostu jakiś mały taki akcent se wolicie dodać, żeby po prostu był. Czy jesteście takim Grinchem i nie lubicie świąt, nie lubicie dekorować? Pisz, piszcie w komentarzach. E, każdy komentarz czytam, bo dużo ich nie ma. Ja w ogóle zapomniałam. E, oso- e, przed chwilą pisze do mnie znajoma wszystkiego najlepszego, ja nie wiem, o co jej chodzi. A przypomniało mi się, że jest już po północy i są moje urodziny. Więc happy birthday for me. Kończę siedemnaście lat. Jeszcze nie. O godzinie jedenastej czterdzieści pięć będzie równe siedemnaście lat plus dziewięć miesięcy. Robię sobie teraz tą kawę creme brulee. Później wam, albo za chwilę opowiem, jak było wczoraj na Vaianie. I tą czekoladową już piłam kawę i przyjaźń, herbatę, co odpakowywałam. Bardzo dobre. Nie wiem, ta firma jest super, wszystko mi jak na razie smakuje. No oprócz tego pierwszego, bo tam była zbyt mocna. Zbyt mocno było wtedy czuć ten imbir. Mm. Ale tak to, to wszystko super. Chyba ja się pre- przestawię i będę pić tylko za chwilę parzone te kawy, bo zaczęły mi bardziej smakować. E, no, pewnie nie zawsze będę piła, bo są zbyt mocne, tak? E, ale się przekonałam do nich. E, więc jak będę jakoś kiedyś bardzo, zmę- bardzo zmęczona, to wtedy będę brała te. Hello everyone! Nie otwierałam okienek, a jak nie widzicie pewnie blisko. E, trzy chyba dni aż. Aż tyle. Więc dzisiaj trzy okienka ja otwieram. Tak, no. Czemu tyle minęło? No był weekend, który nie nagrywałam. Nie montowałam też e, filmów, bo nie. E, ale sobie teraz to zrobimy. Miałam powiedzieć, jak było na Vaianie. Szczerze, było fajnie, bo e, no, Vaiana pierwsza była super, to no jak już mówiłam, e, jedna z moich ulubionych postaci Disneya. E, druga była ok, ale moim zdaniem już trochę, nie wiem, naciągana, taka, że bez tego też by uszło, bez tej części, ale nie było złe, tak, było fajne i no było dużo dzieci, no kto by się spodziewał, tak? I no tak mnie kopało i moją ciocię y, krzesło, ten fotel, że myślałam, że już tam wyjdę czasem y, stamtąd, y, ale Uspokoiłam się. To dobre, co? No. Taka jest moja opinia. Będzie jeszcze trzeć-, trzecia część, e, część, część, jak to wynikało z końca filmu. No, ale nie wiem, czy się to opłaca robić kolejną część, a może coś zaskoczy i trzecia część się okaże po prostu najlepsza ze wszystkich, no nie wiadomo, tak? Jeszcze lepsza od pierwszej, chociaż wątpię, że tak będzie. Ja dzisiaj wstawałam na... Wiecie co? Na egzamin miałam dzisiaj pisać z matematyki i wchodzę już, nie wiem, dwadzieścia minut przed pisemnym. Weszłam sobie na komputer, gdzie jest siódemka, siódemka tutaj. I się okazało, że godzinę temu, w sensie przed egzaminem, przełożyli mi na jutro. Czyli mam rozumieć, że ja nie mogę sobie przekładać w tym samym dniu, ale ktoś jakby tam w chmurach może mi przełożyć? Nie. Zdenerwowałam się, bo wstałam specjalnie i myślałam, że już dzisiaj będę mieć to z głowy. No niestety. Nieważne, tym miłym akcentem przechodzimy do siódem, e, siódmego okienka, e, czyli były moje urodziny wtedy. Mamy kawę, e, Irish, Irish Whiskey, o, alkohol. Specjalnie, specjalnie dla mojej urodziny, taka fajna kawa. E, lecimy dalej, ósemeczka. Mm, ósemeczka, osiem, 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 here. To będzie herbata. Rabarbarowy sorbet. E, I dziewiąteczka też tutaj widziałam przed chwilą, jest niżej. O kurde, trochę se zepsułam, no trudno. Nie będzie to jakiś bardzo ładny, otwarty kalendarz adwentowy. E, pięć skarbów się nazywa. No nie ma tu napisanych składników, więc... Więc nie wiem, czego mogę się tutaj spodziewać. Oh, Christmas tree. Tutaj widzę z tyłu, o, tutaj jest narysowane pięć e, skarbów. I jest tu whisky, pomarańcza, wanilia. I tyle jest narysowane. Mm, no, spróbujemy. Christmas tree, oh Christmas tree. Choinka ma, choinka ma, masz gałązki. Na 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 na.